Hej, hej, siemanko moi drodzy, z tej strony Handy, a to jest kolejny odcinek z kontraktów miesiąca, no bo właśnie mamy miesiąc luty, końcówkę lutego, no i dziś oczywiście kolejny kontrakt. Jeżeli chodzi o poprzedni odcinek, właśnie, to zostawiliście pod nim 230 rączek w górę, no do 500 trochę wam brakło, wam powiem szczerze. Ale tego Desert Strike'a możemy się umówić znowu na 300 tym razem, 300, 300. To jest do zrobienia rączek, także możecie zostawić, zostawcie suba, walnijcie w dzyndzelek. I zostawcie komentarz, obiecałem wam graffiti, więc do graffiti dorzucę wam jeszcze naklejkę Virtus Pro dla zwycięzcy i zaraz zobaczymy, kto to będzie. Będzie to Igor Czołgista. Tą serię ludzie chętnie oglądają. No dokładnie tak, także Igor, zostaw trade linka swojego i też pamiętajcie, że w komentarzu nie dawać swoich trade linków teraz, bo jeżeli to ktoś wygra trade linka, to będę losować inną osobę. Tak robimy, żeby nie było. Dodatkowo jeszcze graffiti dla jednej osoby. Kto był najbardziej lubianym komentarzem? Może teraz AK-47 Neon Revolution, chyba że robiłeś. Nie robiłem. 6 komentarzy. Preto, graffiti również leci do ciebie. Też zostaw swojego trade linka pod odcinkiem. Tym właśnie, żebym mógł ci wysłać. Czyli Igor i Preto, gratulacje dla was. A teraz słuchajcie, no właśnie, teraz kolejny odcinek, więc robimy dziś kontrakt na Akacza rzeczywiście, ale nie Neon Revolution. Tym razem będzie to Akacz Fuel Injector, a zrobimy go z Nova Hyper Beast. I albo będziemy do przodu, albo będziemy w pupie. Trochę. I przy okazji, że oglądacie to w sobotę albo w niedzielę do południa, jutro od godziny 16 live survivalowy, na którym będą nagrody. Będzie ta Cortisera do wygrania, będzie... Zresztą sami zobaczycie, co będzie. Zapraszam bardzo serdecznie. Będzie między innymi jeszcze jeden fajny skin, który się wszystkim podoba. USP pewien, właśnie ten Orion Factory New. Także będzie się działo. Będzie się działo, ale nim to się będzie działo, to robimy sobie trade'a z StatTrakowych skinów. Zaraz zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. Znaczy kontrakt, Boże. Trade'a. Za dużo trade'ów z wami wam powiem. Blood Tigera sobie dorzucimy. To sobie dorzucimy. Elite Buildy sobie dorzucimy. To sobie wrzucimy też. Outbreaka, Necroposa. A teraz trzymamy kciuki. Trzymamy kciuki. To jest bardzo dobry moment. Rozgrzewka. Nie umiem pisać. Rozgrzewka. Tak 9 Re-entry StatTraku. No proszę bardzo. No to w sumie całkiem nieźle. Jaka jego jakość? Field tested. To tak średnio bym powiedział. Ale dobra, obiecałem, że to będą miesięczne, krótkie odcinki, tak żeby każdy mógł ten odcinek obejrzeć. Słuchajcie, albo to będzie Fuel Injector, czyli zarobimy z 15 euro, albo tak naprawdę stracimy 10 na Battlestara M4A4, także teraz to już naprawdę mocno musicie trzymać kciuki. Bardzo, bardzo, bardzo mocno. Każdy niech chucha w ekran. Niech chucha dmucha, żeby to było jak najlepiej. O rany.
Gaben. Ostatni kontrakt się udał. Gaben, please. Nie będę was trzymać nie wiadomo jak w niepewności, ale błagam, Gaben, daj tego fuel injectora, proszę. Nie. No to jesteśmy do tyłu. Tym razem, niestety, słuchajcie, jesteśmy do tyłu. Minimal wear. No właśnie. Coś słabo trzymaliście kciuki. Tak myślę, że średnio trzymaliście kciuki. No i właśnie to jest efekt końcowy. Dlatego zostawcie lajki na pocieszenie. Widzimy się oczywiście za miesiąc i czekam na komentarze, co tym razem, tak? No i umawiamy się, że za 300 to rozdam oczywiście tego Desert Strike'a, a za 150, za połowę, znowu graffiti, pewnie znowu z jakąś niespodzianką. I czekam na kolejny pomysł. Fuel Injector niestety nie był mi dany. Bywa. 50 na 50, tym razem się nie udało. Do zobaczenia za miesiąc. Trzymajcie się, papatki. Hej!